A, tam kurwa, zobacz.
Dziś w kuchni Kukingszrej zagościła nowa krew. Opowiadaj, co tu się dzieje. Jest Dominik, przygotował.
Kaszaneczka. Siemano. Kaszaneczka z kiszoną kapustą i cebulką.
Ja.
Ziemniaczek z czosnkiem i zawijany w boczku z masełkiem.
Ja pierdolę, to lepiej na weselu u Materka, kurwa.
Ja. Korki ze śledzia giżyckie, nie do wiary. W oleju wszystko jest. Co tu? Aha, tutaj się robi.
Si.
Ja. Ja miałem na...
Krzysiu, tam stacja leci, widzisz?
No. Masakra. Stacja, Tadziu, to nie leci, tylko stoi.
Ty pierdolisz, tam stacja leci, kosmiczna, zobacz.
Coś pięknego. Tadziu jest kosmiczny. Co to jest? Czosnek?
Tak jest.
Wow. Musisz częściej z nami jeździć, bo to wiesz, wszyscy to już są tak spaskudzeni, że jak ja patelni nie zrobię, to już wiesz. No, tak, Tadziu, co dzisiaj przywiozłeś na ryby? Tadziu, co przywiozłeś dzisiaj na ryby?
Co? Tam stacja leci, zobacz.
<laughs> Stacja to stoi, nie leci.
No jak to ty pierdolisz? No stacja leci, kurwa, normalnie krąży po orbicie, no co ty pierdolisz?
Stacja stoi nawet 6. To orgazmu można dostać od samego patrzenia.
Co przywiozłem na ryby? Na ryby dzisiaj przywiozłem...
No. Gówno. Tu jest.
Nie. Bardzo brzydko się wyrażasz i jesteś za to wychlapać, kurwa.
Kaszaneczka. Ale tu jest za to majątek.
Tu jest Krzyś, pokaż, co to jest. Ła.
Tu jest to
A to od Jędrka wędzone w sobotę rzeczy, no.
Kazałeś mi, kurwa, nic nie zabierać, bo jest od Jędrka wędzony.
Jest wędzonka, jest szynka, jest boczek chyba, nie wiem co to jest. Boczek?
jest boczuś, tak, tak, tak.
Boczuś jest.
Si, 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 o.
Słonina. Co, skleczyłeś palca?
Pierwsza klew, tak.
Daj tej krwi trochę, to będą lepiej brały.
O, ale boczuś zaraz będzie. O, proszę bardzo.
Jest orgazm.
To jest stacja, ona tutaj za 3 godziny będzie z powrotem.
I zobaczcie, co tu się dzieje.
6.
Wiesz, Krzychu?
To zwariować można, ty. Nie, to słoninka. Daj, sadź ją do tego ziemniaka może.
A tam już poszedł boczek.
Tak?
Jaka słoninka? Gdzie jest słoninka?
Słonina wędzona.
Chodź zobaczyć, jaka wędzona.
A skąd? Od Andrzeja?
Skąd? Z kątowni, no skąd, no.
Ła, kurwa.
Bier. Pora na palce.
Ła, mam jeszcze, kurwa, tyle.
Słona, Jędrek zakochał się. Ja dostałem taką... A, bo ja miałem, wiesz co?
Piąteczkę.
No dobre.
Opakowanie miałem, no. Jest z nami Krzyś.
No dobre, ty Jędrek to taki głupi nie jest.
No, Jędrek się zna. A tu samojebka jest.
Musimy jebnąć po tym. Zielone, bo
Pokielony.
tą słoninkę to wow.
Aha.
Dobra.
Stacja bez ognia to nie stacja. Coś pięknego. Namiot jeden. Kolega ma poważny namiot. My to szmaciarze to mamy takie lichy. Nasz jest gdzieś tu. O.
No. Komary się zlatują. Czy ja zwaruję z tego? Kaszanka jeszcze jest. <clears throat> Naprawdę kiszona kapusta.
Ale słonina jaka dobra.
Dobra.
Kapustki weźcie sobie, bo zostało.
Ty jesteś jakiś kucharz?
Ja jestem człowiek orkiestra.
Ła. Popieram. Smaczy, Tadziu?
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm.
O, teraz tylko biura brakuje. Ale czekamy grzecznie
Mhm.
i nie dyskutujemy.
Mm.